Kochani, witam bardzo serdecznie wszystkie moje zodiakalne baranki na Szeptach Tarota i zapraszam Was na czytanie, które będzie dotyczyć Waszej energii miłości, energii relacji i partnerstwa. Bez względu na to, czy jesteście w związku, czy dopiero szukacie swojej drugiej połówki, znajdziecie tutaj coś dla siebie. Czytanie podzieliłam na dwie części oczywiście. Pierwsza będzie dla związkowców, dla tych, którzy mają swoją drugą połówkę, a druga będzie dla naszych singielków. Jak już wiecie, rozpoczął się nowy rok księżycowy, lunarny i jest to rok węża. Ta energia przynosi taką czas głębokich przemian, czas uleczenia, intuicyjnych decyzji i tyczy się to także tej naszej strefy miłości. Także zobaczmy, kochani, co tu możemy odkryć, co Wam tu może pomóc, jeżeli chodzi o Wasz związek, o pogłębienie się Waszej relacji. W jakiej energii przede wszystkim jesteście teraz? W jakiej energii jest Wasz związek? No tutaj wszystko jest wspaniale, tutaj jest celebracja, cieszenie się sobą. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie ma trzeciej osoby, także pamiętajcie, bierzcie tylko to, co rezonuje z Wami, ale albo tutaj po prostu w najbliższym czasie będziecie mieć jakąś okazję do świętowania, do cieszenia się, do właśnie spotkania, no właśnie ze znajomymi, z przyjaciółmi, również energia między Wami wspólnie mile spędzonych chwil, ale dla niektórych może tutaj być energia no, trzeciej osoby, tak? Także dopytamy kart. Kochani, co warto tutaj no, zostawić za sobą, aby pomóc waszej relacji, tak? Rozwojowi waszej relacji. No, tym, popatrzcie, klaruje się. Być może to świętowanie, to celebrowanie jest, ponieważ niektórzy z Was no, zaręczyli się albo będą wchodzić w związki małżeńskie. Także co, no, myślę, że odsuwamy tą trzecią osobę, a raczej wygląda tutaj na to na celebrację. Także niektórzy z Was są raczej w tych dobrych związkach, gotowi jesteście tutaj może właśnie na ten następny krok, bo ten no, kapłan mówiłby o tym, tak? To jest jakieś takie oficjalne ogłoszenie waszej relacji. Także mogą to być oświadczyny, mogą to być no, związki małżeńskie. Kochani, jak wy tutaj możecie pogłębić wasze zrozumienie, waszą miłość? Popatrzcie, jakaś nostalgia, jakieś tutaj być może No coraz bardziej tutaj czuję takie chęć zakładania rodziny, tak? To jest energia dzieci, energia no, przypominania sobie naszego dzieciństwa. Znowu jest to energia no też takiej trochę nostalgii, tak, wspomnienia, jak to było fajnie, prostoty tego dzieciństwa, tak? Także dużo z Was, myślę, tutaj myśli właśnie o zakładaniu rodziny, albo jesteście w ogóle już w trakcie, kochani. Co chce Wam przekazać Wasza podświadomość, Wasza intuicja? No, będzie tutaj szybko, będą tutaj jakieś tu, no znowu podróże, może niektórzy z Was będą właśnie w tym roku szykuje się Wam właśnie no, wyjazd na jakieś fajne wakacje, podróż poślubna, tutaj celebracja. W każdym razie bardzo dużo będzie się działo w tym najbliższym czasie, dużo ruchu, dużo wiadomości, sprawy w ogóle ruszają, kochani, naprzód. Także Wasza podświadomość chce Wam powiedzieć, żebyście po prostu tutaj się przygotowali na to wszystko, tak? Bo będzie gorąco, będzie ruch i będzie postęp. No i też, kochani, otwórzcie się na komunikację wszelkiego typu, komunikację z partnerem, z otoczeniem. Kochani, co tutaj może wzmocnić Wasz związek w tym najbliższym, nadchodzącym czasie? Od razu wyciągnę następną kartę. Powiem tak. Coś tutaj będzie takiego, że będziecie być może musieli coś zrobić troszeczkę po cichu. Siódemka mieczy mówi o jakiejś takiej strategii. Oczywiście, no, mówi tutaj, żeby uważać na jakieś włamania, na jakichś oszustów i tego typu sprawy, tak? Ale może też właśnie mówić, że będzie jakaś taka potrzeba zrobienia czegoś po cichu. Nie wiem, może niektórzy z Was po cichu wchodzą tutaj w związek małżeński, albo jakieś takie, no, po cichu tutaj, kochani, mogą być zaślubiny. Król Buław mówi tutaj też, no ale on też mówi o strategii. To są obydwie karty takie, kochani, strategiczne, także no i też taka zachęta w sumie podjęcia śmiałych kroków, także być może wy albo wasz partner, no będzie właśnie taka potrzeba zdecydowania się i może być właśnie potrzeba szybkiego zdecydowania się tutaj, ale niekoniecznie rozgłaszania.
tego, co tutaj idzie. Kochani, i co tutaj się może wydarzyć? Jakie wydarzenia tutaj mogą przyjść w najbliższym czasie, albo potencjalny rozwój tej relacji? Popatrzcie, jesteście tutaj twórcą swojego losu, czyli no ja myślę właśnie, że tutaj niektórzy decydują się, kochani, na wejście w związek małżeński, albo może nawet na wprowadzenie się razem. Może właśnie będziecie to robić troszeczkę po cichu, a może Was tutaj no, też zaskoczyć propozycja Waszego partnera. W każdym razie mag mówi o początkach, mówi w ogóle o, no przede wszystkim bycia tutaj kreatywnym, ale też na wzięcie po prostu tak jakby no, wodzy w swoje ręce, tak? Tutaj zamiast po prostu tylko marzyć o czymś, wyobrażać sobie, jakbyśmy to chcieli, żeby, co by tutaj było. Mag mówi o tym, żeby po prostu zabrać się do pracy i stworzyć tą swoją, zrealizować po prostu te swoje marzenia w coś, kochani, konkretnego. W tym wypadku wydaje mi się, że jest to właśnie budowa waszego domu, budowa waszego domowego ogniska, waszego związku i początki tutaj, kochani, na rodzinę. To wszystko, co mam dla naszych związkowców. A teraz zapraszamy naszych singielków. Kochani, co może Wam tutaj pomóc otworzyć się na miłość? Co powinniście uwolnić z przeszłości przede wszystkim, żeby otworzyć się na tą nową energię? No, kochani, jest tutaj, to są takie wasze myśli, wasze jakieś takie psychiczne lęki, bym powiedziała. Jakaś tutaj jest taka blokada, poczucie bezradności. No może niektórzy z Was, podejrzewam, że wiele z Was przeszliście jakieś trudne sytuacje miłosne, oczywiście związkowe. No i może po prostu boicie się, tak, wchodzić znowu w tą energię, zaczynać coś nowego. W każdym razie, dopóki nie otworzycie się, dopóki nie pozbędziecie się tych takich myśli, że no, mnie już nic dobrego się nie przytrafi, wszyscy, no nie wiem, wszyscy mężczyźni albo wszystkie kobiety są takie, siakie i owakie, no to nic dobrego się, kochani, tutaj nie wydarzy, tak? Także trzeba się pozbyć tych uwolnić z tych takich ograniczeń, zablokowań, no i też z lęków, tak? Ta energia lęku, strachu, ona nigdy nie jest, kochani, dobra. Ona w ogóle ma bardzo duży wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Także pasowałoby to, kochani, odstawić od siebie, uwolnić się, opuścić tą opaskę. Przede wszystkim jak opuścicie tą opaskę, otworzycie oczy i rozejrzycie się dookoła, to zobaczycie, że no nie wszystko jest złe, czarne. My teraz tyle jest złych wiadomości no, wokół nas, tak? Że daje nam to takie przeświadczenie, że nie ma już nic dobrego koło nas. A taka nie jest, taka prawda wcale nie jest. Jest bardzo wiele dobroci, miłości koło nas, tylko no, należy dobrze się rozejrzeć. Kochani, co pomoże Wam otworzyć się na nowe uczucia? Oj, ciężkie energie. No przede wszystkim zmiany, bo piątka, tak? Czyli pozwolenie sobie tutaj w ogóle na jakąś taką przygodę, bym powiedziała. No znowu opuszczenie tych mieczy, poddanie się tak jakby w pewnym sensie, żeby ten wszechświat jednak mógł coś tutaj przynieść. Piątka mieczy jest no, trudną energią, jakby na to nie patrzeć. Mówi o konfliktach, tak? No i mówi, ale mówi też o porzuceniu, czyli karty proszą Was, żebyście porzucili jak najbardziej to, co było w przeszłości. Oczywiście, jeżeli macie wyciągnęliście jakieś pozytywne lekcje, wnioski, no to jak najbardziej one są dla Was, powinniście kierować się zawsze tymi dobrymi lekcjami, ale musicie tutaj porzucić to takie przeświadczenie, no, że przeprogramować wręcz się, że tutaj wchodzenie w związki zawsze będzie prowadziło do konfliktów, do jakichś zniesnasek, do tego, że zawsze któraś strona chce wygrać. Także to należy, kochani, odstawić. Jakie lekcje miłosne, jakie doświadczenia miłosne możecie się tutaj spodziewać w najbliższym czasie? Co tutaj może przyjść do Was? No popatrzcie, ale znowu miecze, znowu bardzo energia, kochani, intelektualna. Wasza energia jest energią ognia, tak? Ale tutaj to powietrze podsyca ten ogień. No jest tutaj znowu, podchodzicie do sprawy bardzo logicznie, bardzo tak logicznie, tak? Bardzo racjonalnie, bardzo analitycznie. Wy tutaj no, chcecie no, mieć taką jasność umysłu. Na pewno jest tu takie dążenie do odcięcia prawdy od kłamstwa, zweryfikowanie tego. No ale tutaj może właśnie w tym najbliższym okresie będziecie mieć tutaj, mogą przyjść do Was takie sytuacje, pojawić się jakieś takie osoby, które dadzą Wam takiego troszeczkę takiej przejrzystości umysłu, jakiej takiej jasności. No i tutaj możecie dojść do jakiejś takiej prawdy, tak? Ale bardzo dużo energii umysłowej macie. Aż się prosi o inne karty troszkę. Kochani, na co powinniście zwrócić uwagę tutaj w najbliższym otoczeniu?
Albo kim może być ta osoba tutaj koło Was, która być może Was zainteresuje. Wreszcie energia ognia, kochani. Osoba z pasją. Osoba z pasją. Osoba taka, no może właśnie jest, to może być ktoś, może z kim pracujecie, współpracujecie. Zmieńcie sobie tutaj to, że to jest królowa, to nie znaczy, że to musi być kobieta. W każdym razie jest tutaj, może Was właśnie zainteresować taka osoba, która no, jest bardzo pewna siebie. Taka osoba pełna takiego magnetyzmu, charyzmy, osoba, która no, osiągnęła jakiś sukces zawodowy, tak? Osoba, która jest kreatywna, no, ma taką silną intuicję. Także jest tu ktoś taki, może przyciągnąć Waszą uwagę, albo ktoś taki już jest koło Was i wtedy te karty proszą Was, dają Wam taką wskazówkę, żebyście zwróciły uwagę no, na taką osobę koło Was z Waszego otoczenia. Dobrze. Jaka jest tutaj rada kart dla Was? Jak Wy tutaj możecie przyciągnąć, poza tym, że musicie odstawić te złe myśli? Patrzcie, karta diabła. No przede wszystkim ten diabeł mówi o takim zdaniu sobie, to jest i rada, tak? Ale karta diabła pozwala nam uzmysłowić sobie, kochani, co nas właśnie znowu, tak, ogranicza. Być może dla niektórych z Was, może macie jakieś, nie wiem, niezdrowe przyzwyczajenia. No można od razu powiedzieć i nałogi, tak, ale nie musi być od razu z tej takiej ciężkiej beczki. Może tutaj należy sobie właśnie uzmysłowić może styl bycia, styl życia, podejście do życia może być takie tutaj troszeczkę no, niezdrowe, tak? Negatywizm jest niezdrowym podejściem do życia. W każdym razie ten diabeł mówi Wam o tej możliwości uwolnienia się od tych takich no, negatywnych rzeczy, tak? Od jakichś uzależnień, od jakichś toksycznych podejść do sytuacji, albo jeżeli macie toksycznych przyjaciół. Słuchajcie, taka myśl mi przyszła. Jeżeli jesteście, no załóżmy, że jesteście, no macie grupę koleżanek, tak? I wszystkie jesteście samotne, nieważne czy z wyboru. I to tak samo tyczy się panów, tak? Bo jest teraz taka no, wielka moda wśród panów, tych samotnych, która mówi, jakie to wszystkie kobiety są no niedobre i feministki i takie, i siakie, i owakie. I no jeżeli macie taką grupę znajomych, tak, także to idzie w obie strony i ci znajomi po prostu no trują wam, tak, że a na pewno będzie taka, siaka i owaka, na pewno chcecie tylko wykorzystać, a u kobiet jest, o wszyscy faceci są, no nie wiem, agresywni, tak, no to jest bardzo negatywne, tak, to wy macie, siedzi to w tej waszej głowie, tak, i jak wy wtedy możecie się otworzyć, kochani, na tą miłość? No to nie ma po prostu szansy na to, jeżeli na każdego, na każdą napotkaną osobę, która może przynieść jakiś potencjał, tak, no to my od razu podchodzimy do tego negatywnie. Także ten as mieczy też mówi o tym, tak, o tym odcięciu kłamstwa od prawdy, o takiej nabrania klarowności, bo oczywiście i są, słuchajcie, złe kobiety, negatywne kobiety, i są źli, agresywni mężczyźni, ale jest masa wspaniałych ludzi, ludzi, którzy chcą miłości, chcą partnerstwa, chcą budować coś wspaniałego, coś dobrego. Tak, my jesteśmy, no my potrzebujemy być wśród innych ludzi, nie możemy być odizolowani. Nie jest to dla nas zdrowe ani fizycznie, kochani, ani psychicznie. Dlatego zwróćcie uwagę, czy właśnie może takiego typu toksyki są wokół Was, w Waszym środowisku i należałoby się właśnie z tego uwolnić. Dobrze, rozgadałam się. Kochani, co tutaj może się pojawić w najbliższym czasie? Co tutaj może przyjść w najbliższym czasie do Was, jeżeli chodzi o miłość? No patrzcie, będą wybory. Będziecie musieli coś tutaj wybrać. To jest też, kochani, dwójka monet mówi o takim balansowaniu pracy a domu, tej energii takiej zabawy, przygody, a oddawania się pracy. Także czasami jest tak też, że jesteśmy tak rzuceni w tą otchłań pracy, obowiązków, że my po prostu nie mamy czasu w ogóle na to, żeby się tu właśnie rozglądnąć, że jest wokół ktoś. Także no będziecie tutaj musieli podjąć jakieś decyzje i po prostu dążyć do jakiejś takiej no, zachowania równowagi. No, jest to też energia adaptacji, tak? Także tutaj będzie trzeba, on tutaj stoi na jednej nodze i próbuje no, utrzymać balans, tak? I żongluje i jedną strefą życia, i drugą strefą życia. Także takie dążenie tutaj do zachowania tego balansu, no i do adaptacji, bo jeżeli ktoś przyjdzie nowy, ktoś się tutaj pojawi, no to no, będą jakieś zmiany, tak? Przyjdą jakieś zmiany. Jeżeli tutaj rozpoznacie, tak, że być może właśnie są jakieś takie toksyczne osoby wokół Was, toksyczne sytuacje, toksyczne nawyki i będzie tutaj właśnie potrzeba zbalansowania, zharmonizowania, kochani, no, tej energii. To wszystko, co mam dla Was, moje drogie baranki. Życzę Wam no, dużo szczęścia w miłości, tak? Dla tych, którzy są w związkach i dla naszych singielków. Dziękuję Wam bardzo za Wasze komentarze, za Wasze lajki, serduszka. To bardzo pomaga mi rozwijać kanał, bo to pomaga algorytmowi. Także wszystkiego najlepszego jeszcze raz i zapraszam do następnego czytanka. Pa, pa, kochani.